Żona niemieckiego rapera i członka ISIS była szpiegiem FBI.
You still alive, baby?
Jak się okazuje, ten scenariusz dotyczy nie tylko filmów akcji, ale może wydarzyć się w prawdziwym życiu. Były niemiecki raper, który przeszedł na islam i stał się członkiem ISIS, był szpiegowany przez własną żonę. Denis Cusper, lat 39, znany też jako Deso Dogg, po przejściu na islam zmienił swoje imię na Abu Talha al-Amani. Po przyjeździe do Syrii w 2013 roku. Jest tam przywódcą niemieckojęzycznych terrorystów. Niemieckie media wierzą, że Cuspert spłodził tam trójkę dzieci z trzema różnymi kobietami. Nie wiadomo, kiedy poślubił swoją żonę szpiega, ale ta często wysyłała istotne informacje na temat jego i jego kolegów z ISIS. Kobiecie udało się uciec do Turcji, gdzie została aresztowana. Teraz prawdopodobnie przebywa na terenie USA. Niemiecki wywiad twierdzi, że do Syrii i Iraku wyjechało około 500 muzułmanów niemieckiego pochodzenia. Do tej pory do Niemiec wróciło około 150 najbardziej radykalnych muzułmanów.